To siemanko wszystkim, Kewin Nowacki, M M A Fist kropka P L. Dzisiaj po e, krótkiej przerwie wracamy do Was z serią wywiadów online, a moim pierwszym, e, rozmówcą po przerwie Czarek Oleksiejczuk. Siemanko, witam serdecznie.
No, witam wszystkich.
No co, Czarku, dziesięć dni równo minęło od twojej ostatniej walki na gali fen trzydzieści dwa z Diamilem Chanem. Czy udało się już wyciągnąć twoje, e, pierwsze wnioski i jaka jest w ogóle twoja opinia na temat twojego występu?
No tak, już ponad tydzień minął od walki na Fenie. Powoli już wracam do treningów. Dzisiaj właśnie jestem po pierwszym treningu, po tej przerwie. No już powoli wchodzę właśnie w ten rytm treningowy. Wnioski wyciągnięte jak najbardziej, chociaż walka nie trwała za, za długo, aczkolwiek tam udało się wyciągnąć wnioski, także poprawiamy błędy i co? I dalej udoskonalamy swoje plusy i minusy. Co więcej do walki. Walkę udało się zakończyć przez nokaut w stójce, z czego bardzo jestem zadowolony. No i co? Fajny rywal, kolejne, kolejne zwycięstwo w moim rekordzie, także jestem mega zadowolony. No i czekam na kolejne wyzwania właśnie na Fenie.
Diamil Chan, e, ciekawy zawodnik, e, dużo, duże doświadczenie przede wszystkim, bardziej doświadczony od ciebie. Był to zawodnik, starty w Bellatorze, start nawet w Tufie, gdzie mierzył się z Marcinem, e, Wrzoskiem, no ale byłeś pierwszym, który skończył go przed czasem w stójce. No czy jest to dla ciebie poniekąd jakieś takie właśnie osiągnięcie?
No tak, Diamil był naprawdę mega niebezpiecznym zawodnikiem, był zawodnikiem stójkowym, bardzo dobry kickboxer, bił się z zawodnikami U F C, był w Tafie, Bellatorze, Brave'ie, tam właśnie też się mierzył z bardzo dobrymi zawodnikami i jak przegrywał te walki, to przegrywał przez decyzję. Nikt go wcześniej nie odprawił. Na pewno mnie to satysfakcjonuje, że, że jako pierwszy, ja jako pierwszy go znokautowałem, tak?
E, Co do wagi twojego rywala chciałbym cię jeszcze zapytać, bo tam była sytuacja, że on trafił bodajże do szpitala przed ważeniem i miał jakieś właśnie drobne komplikacje z tą wagą. E, Jaka była twoja pierwsza reakcja, gdy dowiedziałeś się, że właśnie, e, Diamil będzie miał ten problem z wagą i czy w ogóle bałeś się przez pewien moment, że coś może pójść nie tak, że walka może zostać odwołana, gdy usłyszałeś, że Diamil trafił tam właśnie do lekarza na badania?
No tak, niby trafił do tego szpitala, ale jak obserwowałem go i widziałem, to, to on nie był w jakimś tragicznym stanie, a wręcz przeciwnie, uśmiechał się, tam stał, normalnie się zachowywał, a nie wydaje mi się, że, że jak ktoś trafia do szpitala, to, to jest w takim nastroju, także nie wiem, jak było do końca z tą wagą, nie wiem, czy mu się nie chciało po prostu robić tej wagi, czy jak to tam wyglądało, już nie wnikałem w to, ale no tak, był tam cięższy chyba coś koło kilograma, Ale zaakceptowałem to tak, bo, bo jakbym nie zaakceptował, to mogłoby nie dojść do tego pojedynku, bo on chyba już nie chciał robić tej wagi. Także zaakceptowałem to i, i, i powiedziałem, że, że normalnie bijemy się, tak?
E, przygotowania twoje do tego pojedynku chciałbym cię podpytać. Był obóz w Bakałarzewie między innymi, e, a całe przygotowania spędziłeś e, no, w swoim już tak naprawdę stałym klubie Akademii Sportów Walki Wilanów pod okiem łowcy skór Mirka Oknińskiego. Właśnie jak możesz ocenić swoje przygotowania do tego starcia?
Przygotowania przebiegły super, tak jak wcześniej wspominałeś, byłem na obozie w Bakałarzewie, tam była mocna ekipa, spędziliśmy tam dwa tygodnie, także byliśmy odcięci od świata, tylko tak naprawdę zajmowaliśmy się treningami, przez dwa tygodnie były praktycznie dzień w dzień sparingi, także to był taki obóz sparingowy. No świetnie się złożyło, bo właśnie dostałem wtedy walkę na, na Fenie, także te przygotowania nie poszły gdzieś w las, tylko no, konkretny cel miałem tych przygotowań. Potem wróciliśmy do Warszawy, trenowałem w akademii. Na weekend wracałem w swoje rodzinne strony, gdzie, gdzie się przygotowywałem również tutaj z moimi kolegami, którzy też walczą zawodowo. Oni mi właśnie pomagali się przygotowywać zapaśniczo. No i codziennie, dzień w dzień szlifowałem stójkę z moim bratem. On właśnie odpowiadał za stójkę, a wszystko to spinał trener Mirek.
E, Gala fen trzydzieści dwa odbywała się w studiu. E, Poza bodajże występem e, na Wotorę była to dla ciebie chyba nowość, jeśli chodzi o taki występ studyjny. E, Jak w ogóle podobało ci się i jakie były odczucia względem twoich innych pojedynków, które wiadomo toczyły się z publicznością?
No nie wiem, mi jakoś te walki w studiu służą, bo bardzo dobrze słyszę narożnik. Wiadomo, szkoda, bo nie przyjeżdżają moi kibice, którzy zawsze gdzieś jeżdżą na moje walki, dopingują mnie, ale są też tego plusy, gdy walczę w studio, bo na przykład teraz jak się biłem, to, to idealnie słyszałem swój narożnik. Wszystkie podpowiedzi dochodziły do mnie, gdzieś jak jest wrzawa na trybunach, jak jest gala organizowana w normalnych warunkach, to czasami nie słychać podpowiedzi właśnie narożnika.
Zostańmy jeszcze przy temacie gali fen trzydzieści dwa, gdyż no było tam kilka ciekawych pojedynków, e, między innymi występ twojego kolegi klubowego Bartka Szewczyka, który odprawił faworyzowanego i mocnego rywala z dobrego klubu M M A Factory. Jak właśnie podobał Ci się występ Bartka na tej gali?
No tak, Bartek był skazywany na porażkę, z tego co widziałem.
różne ankiety, to właśnie Bartek był w roli underdoga, a naprawdę Bartek od początku postawił mu solidny opór, wywołał presję ciosami, ten zaczął gdzieś sprowadzać Bartka, ale zaraz się wypompował. No i Bartek z minuty na minutę przejmował inicjatywę, no i skończyło się to jak skończyło. Setki razy przerabialiśmy właśnie wyjścia zza pleców, gdzie Bartek lądował, wpinanie się za plecy, no wszystko to było przerabiane na treningu i tak jak właśnie Bartek zrobił na walce, znaczy tak jak robił na treningu, to wszystko przeniósł do klatki i, i wykonał plan w stu procentach.
E, Był także pojedynek Szymona Duszy, czyli poniekąd twoja kategoria wagowa, bo tam Szymon docelowo chce w tej siedemdziesiąt siedem się bić, mimo że tutaj widzieliśmy catchweight. No odprawił swojego rywala, e, ale tam e, uszkodził sobie bodajże nogę, mocno okopywał swojego przeciwnika, który też był skazywany na porażkę, no a trzeba powiedzieć, że trochę charakteru też e, Roland Czambal zostawił. Jak oceniasz właśnie to starcie?
No Szymon Dusza to naprawdę solidny, solidny zawodnik. Może kiedyś nasze drogi się zetrą, to na pewno by była ciekawa walka, bo i on walczy, i on lubi walczyć w stójce i, i ja gdzieś nie unikam tej walki. To także na pewno to by była mocna walka i kibice mieliby co oglądać.
No i na koniec zapytam Cię o tą taką najbarwniejszą postać e, sportowo w Fenie, czyli Mateusza Chińczyka Rębeckiego. No błyskawicznie odprawił e, Argentyńczyka Jose e, Barriosa, który jednak też tutaj e, zamroczył Mateusza po tym high kicku. Z tego co widziałem, e, Jose Barrios także był w, na obozie w Bakałarzewie. E, Jak w ogóle podobało Ci się to starcie i e, czy takiego przebiegu się spodziewałeś?
No tak, był Jose właśnie na, na obozie w Bakałarzewie. No spodziewałem się, że, że Mateusz Rębecki tak to zakończy, że, że będzie właśnie deklasacja. Chociaż zaskoczył mnie tym high kickiem Jose, bo tak wystrzelił nim niespodziewanie i, i na chwilę mi zamarło serce, ale potem uspokoił to Chińczyk i, i zrobił to, czego każdy się spodziewał.
Yy, oglądałem twój wywiad po walce, tam yy, zatytułowany na większości portali Trener Mirek Show. Yy, jak w ogóle, yy, jak w ogóle z perspektywy tak yy, przejścia do teamu Mirka, yy, czy widzisz taki progres medialny dzięki właśnie trenerowi Oknińskiemu, który no dba o tą waszą medialność przed każdą walką, yy, kręci takie właśnie mini show?
No tak, już od paru walk właśnie przygotowuje się pod okiem trenera Mirka i na pewno robi robotę, bo ciągnie gdzieś tam medialnie i z tego co widzę, to coraz więcej osób gdzieś tam obserwuje nasze poczynania, więc na pewno e, trener Mirek robi robotę e, na plus, tak, w tym aspekcie.
Pozostając przy organizacji F E N, no to tutaj e, oglądałem bodajże e, audycję e, M M A Śląskim Okiem in the Cage kropka P L, tam podsumo-, po-, podsumowywali sobie tą galę z, e, dyrektorem Jakubem, e, Borowiczem. E, no i tam, e, padła taka propozycja z czatu, aby zestawić twój rewanż z Jackiem Jędraszczykiem. No i tam Kuba powiedział, że jest to dla nich na pewno interesująca opcja i bardzo chcieliby też do tego doprowadzić. Czy ciebie taki pojedynek by tutaj, y, interesował z Jackiem rewanżowy?
No tak, ja to bym, ja bym chciał bardzo się zrewanżować za ten pojedynek bodajże sprzed dwóch lat, bo był to bardzo wyrównany bój, także jak będzie jakaś propozycja, tutaj z trenerem przeanalizujemy wszystko, to jak trener się zgodzi, to ja jestem jak najbardziej chętny na taki rewanż, bo no tak jak wcześniej wspominałem, z Jackiem Jędraszczykiem daliśmy bardzo wyrównany bój, także chciałbym się zrewanżować za, za ten nieudany dla mnie pojedynek.
Teraz przejdźmy do, y, osób obok ciebie. Zacznijmy od Konrada Rusińskiego. Tutaj ciekawy, y, młody zawodnik, u którego byłeś w narożniku na gali, y, Babylon M M A. No i bardzo szybko i efektownie wszedł do klatki i rozprawił się z Mateuszem Sosnowskim. Gdzie widzisz dalej w ogóle przyszłość Konrada? Czy myślisz, że właśnie Babilon jest dla niego odpowiednim miejscem? I co mógłbyś powiedzieć tutaj, e, naszym fanom na temat, e, tego zawodnika?
No tak, Konrad jest mega mocnym zawodnikiem, bije się na siedem siedem i osiem cztery. Nigdy nie przegrał walki w M M A. Ma rekord zawodowy dwa zero, amatorski bodajże chyba jedenaście zero, coś takiego. Także kończy wszystkie pojedynki w pierwszych rundach. No jest <clears throat> mega mocnym zawodnikiem, od dziecka trenował zapasy, także ma solidną podstawę tą zapaśniczą. A co do jego kariery, no to na ten czas podpisał kontrakt z Babilonem i z tego, co tam rozmawialiśmy, to jest to kontrakt długofalowy, no i tam będzie budował swoją karierę i tam będzie toczył swoje najbliższe pojedynki. Także tak to wygląda i trenujemy tak naprawdę cały czas razem. Mamy swój taki mały team, no i wszyscy, wszyscy razem trenujemy. Jak widać, przynosi to efekty.
E, teraz przejdźmy do walki, która za nieco ponad, e, a nawet chyba już mniej niż miesiąc odbędzie się, czyli oczywiście Michał, e, Oleksiejczuk, twój brat. Walka fajna, myślę, stylistycznie dla Michała, no bo tutaj, e, nie będzie musiał się martwić o ten parter, no bo ma Stójkowicza, Modestasa Bukauskasa, mocny kickboxer, e, tutaj, który przygotowuje się do tej walki z zawodnikiem Fenu Marcinem Łazarzem. Jak oceniasz, e, najpierw może przeciwnika Michała, czyli Modestasa, byłego mistrza Cage Warriors?
No tak, bo to jest bardzo dobre waru-, warunki fizyczne, wysoki, dobrze zbudowany. E, no tego się spodziewamy, znaczy ja się spodziewam, że, że będzie właśnie próbował gdzieś się z Michałem rywalizować na, na pięści, w stójce, ale też nie wykluczam, że nie będzie gdzieś chciał pokusić się o obalenie. Także też trzeba będzie być gotowym na wszystko. E, Michał jest w świetnej formie i, i na pewno wierzę w jego zwycięstwo.
E, Teraz tak względem czasu widzisz e, głód u Michała, bo pamiętamy, że e, po tej przerwie e, miał już e, w karierze podczas pobytu w U F C taką przerwę, to było po walce z Khalilem Rountree, no i wówczas e, Michał wrócił, no i znokautował swojego przeciwnika i mówił, że właśnie czuł ten głód i on go napędzał i dzięki temu właśnie tak fajnie się pokazał. Czy tym razem też widzisz to oko tygrysa, Eye of the Tiger w oczach Michała?
No głód jest ogromny. Michał rok czasu pauzował, ale przez ten cały okres bardzo ciężko trenował. Także no nie może się doczekać już tej walki, bo wiadomo, rok czasu to jest no długo i, i naprawdę już ma ten głód i, i widać, widać, że, że ma to coś, że, że chce już po prostu zawalczyć, tak? No, będzie naprawdę ciekawe starcie, także oglądajcie, bo naprawdę może być grubo.
Wróćmy teraz y, do twojej kariery. No, yy, ja cię śledzę od dłuższego czasu, no i właśnie chciałem cię zapytać o twoją bogatą karierę amatorską, no bo stoczyłeś tych pojedynków, yy, czy to na Almach, czy to w semi-pro bardzo y, dużo. Nawet ostatnio na głównej stronie YouTube'a wyświetlił mi się twój pojedynek y, z Pucharu Polski dwa tysiące szesnaście, gdzie mierzyłeś się z obecnym y, podwójnym mistrzem dwóch organizacji Danielem y, Rudkiem Rutkowskim. I właśnie jak względem y, czasu wspominasz to starcie, no i y, wpływ y, tego takiego ogromnego doświadczenia z walk amatorskich na obecnie twoją karierę zawodową?
No tak, ja tych walk amatorskich to naprawdę natłukłem, no nie wiem, około siedemdziesięciu, już ciężko zliczyć to, ale no to jest bardzo duża ilość walk. E, tak, walczyłem nawet z Rudkiem, to wtedy miałem bodajże piętnaście albo szesnaście lat, chyba szesnaście. No, była to trochę głupota, bo wystartowałem w full kontakcie, e, no a Rudek to był wtedy koniem, mógł, mógł mi zrobić krzywdę tak naprawdę. No ale przewalczyłem tam pięć minut z nim i to chyba decyzją, decyzją się zakończyło, tak.
Tak.
E, decyzją. E, jak wspominam tą walkę, no pamiętam, Rudek wywracał mnie, bo no wiadomo, on całe życie zapasy ćwiczył, a ja e, no mało wspólnego miałem wtedy jeszcze z zapasami e, i z M M A, co tam ze dwa lata trenowałem, ale, ale dzielnie walczyłem i, i pamiętam, miło wspominam tą walkę, bo, bo dużo dała mi do myślenia. Też miałem swoje momenty w tej walce, gdzieś ciągnąłem balachę, można zobaczyć na YouTubie. No także e, walczyłem z Rudkiem i miło to wspominam, tak.
No, organizacja F E N y, i w zasadzie twoja dywizja jest naprawdę fajnie obsadzona. Tutaj y, na stronie oficjalnej F E N-u zamieszczane są teraz, fajna dosyć opcja, trzeba tutaj pochwalić, rankingi, bo nawet w największej polskiej organizacji K S W jeszcze nie ma wprowadzonych rankingów. No i w tym momencie jest tutaj dziesiątka w twojej kategorii, ty jeszcze nie jesteś uwzględniony, tak samo jak twój przeciwnik, jeszcze pewnie nie było tej aktualizacji, ale tutaj myślisz, że na którym miejscu znajdziesz się po swoim pierwszym zwycięstwie? Tutaj w pierwszej szóstce mamy między innymi Kamila Gniatka, mamy Szymona Duszę, Tymka Łopaczyka, Oskara Sommerfelda czy też Piotra Poniedziałka.
Mm, tak, to nie, nawet nie wiedziałem, zaskoczyłeś mnie z tym rankingiem, muszę to sprawdzić, bo nie widziałem tego wcześniej. E, no ja pewnie spodziewam się, że będę gdzieś tam, e, koło dziesiątki pewnie, bo co ja dopiero pierwszą walkę w Fenie miałem, także pewnie będę gdzieś tam na końcu tego rankingu, ale spokojnie, mamy cały rok, dopiero co podpisałem kontrakt, to już jestem po mocnym zwycięstwie, także myślę, że pod koniec roku gdzieś, gdzieś tam będę, mam nadzieję, że w czołówce ciężko trenuję i celuję wysoko, także mam nadzieję, że, że będę jak najwyżej w tym rankingu, tak?
Na koniec, Czarku, chciałem Cię zapytać o chodliwy temat ostatnimi czasy, czyli freak fighty. Jaka jest w ogóle Twoja opinia i czy śledzisz organizację pokroju Fame M M A, czy też F F F, które obecnie akurat jest wstrzymane, bo spotykam się właśnie z taką opinią, że wiele ludzi śledzi to i ogląda sobie to w ramach takiego show, w ramach takiej rozrywki. Jak to wygląda w ogóle w Twoim przypadku?
No, no ja Fame M M A, e, przyznam się, że oglądam, tak, ale oglądam w takim celu, żeby się bardziej pośmiać, e, gdzieś z nudów obejrzeć. E, e, smutne jest to, że, że małe dzieciaki oglądają, e, na przykład Fame M M A i wzorują się, e, na tych ludziach, co tam walczą. Ja bardziej oglądam w takim celu, żeby się pośmiać i, i po prostu dla jakiejś tam rozrywki, tak. Ja się nie insp-, nie inspiruję tam tymi zawodnikami. E, freak fighty są może potrzebne, bo żeby bardziej napędzić promocję gali, ale, e, wszystko z umiarem, tak?
Super, Czarku, z mojej strony to wszystko. Jeśli chciałbyś tutaj coś od siebie dodać do Twoich fanów, do Twoich słuchaczy, czy też do sponsorów na koniec, no to oddaję Ci głos.
Oglądajcie dalej, obserwujcie, e, kibicujcie i, i mogę was zapewnić, że, że będzie w tym roku jeszcze kilka dobrych, ciekawych walk z mojej strony. Dziękuję za wywiad.
Super, dzięki bardzo i mam nadzieję, że do